E, gdzie my jesteśmy? Hej, Mike, otwieraj swój sejf. E, nie ma mowy, Kate, zaczynaj. Dlaczego ja? Jacy wy jesteście niezdecydowani. Dobra, ja otwieram pierwsza. No i co my tu mamy? O nie, obrzydliwe kurze łapki. Może chcecie spróbować? No dalej, Mia, jedz. Jesteście wredni. Ble, co za ohyda. Ojej, zaraz zwymiotuję. Fu. Masakra, jest ich tak dużo. O nie. Ja też zaraz zwymiotuję. Muszę odejść. Na razie, Mia. Dobra, Kate, teraz zdecydowanie twoja kolej. Wow, jaki wspaniały tort. Super, Kate ma szczęście. To ciasto smakuje rewelacyjnie. Okej, a teraz wszystko zgrabnie pokroimy. Super. Ja też zjadłbym taki torcik, mam pomysł. Hej, ślicznotko, jesteś taka słodka, tak jak twoje ciasto. Bo się zaraz zarumienię, dziękuję. Poczęstujesz mnie? Ej, co wy tu robicie? A masz, Mike. Otwieraj swój sejf, szybko. Dobra, dobra. Ciekawe, co tam jest. Mm, jakaś tajemnicza butelka. Nie patrz tak na nas, my nie wiemy. Dobra, spróbuję. Smakuje trochę dziwnie. Nie rozumiem. No i jak się czujesz? Trudno powiedzieć, wypiję wszystko. Wow, czuję w sobie mega moc. Czemu macie takie dziwne miny? Super, mam tyle energii. Muszę biec. Och, jak ja jestem fajny. Mogę tak szybko pędzić. Nikt mnie nie dogoni. Juhu! Super! Jaki wspaniały dzień. Wow, jaki wspaniały koktajl pije ta ślicznotka.
Awesome! Uh-oh!
Ojej, chyba bateria się rozładowuje.
What?
Co? Gdzie się podział mój koktajl? Wróciłem.
Hmm.
Ale wyglądacie. Mam pomysł. Wiem, jak sprawić, żebyś była jeszcze ładniejsza, Kate.
Po prostu idealnie. Nie można pozwolić, żeby tak wspaniałe ciasto się zmarnowało. Muszę je zjeść. Jakie dobre. Palce lizać, uwielbiam słodycze. Nie mogę przestać. Niam, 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 niam. O tak, to było naprawdę dobre. Co za uczta. O, ulubione nóżki Mii. Myślę, że będzie zachwycona.
Uh-oh.
I ostatni akcent. Gotowe.
What?
Ej, co to? Co to? Co za ohyda. Dobra, Mike, sam się o to prosiłeś. O nie, chyba zaraz oberwę. Jak to się stało? Skąd mam wąsy?
Oh, come on.
To nawet zabawne. Mike?
What?
Witaj, kochanie. A masz. Ej, ale za co? Biedny Mike, współczuję ci.
What?
Co? Co wy wyprawiacie? Co jest w moim sejfie?
Cool.
Nic nie słyszę. Ja też nie rozumiem, co to, ale zaczynam.
What?
O nie, góra kwaśnych cytryn. Nie będę tego jadł. Jesteś takim tchórzem, Mike. Dobra, zaczynam. Fu, to obrzydliwe. No to musi być naprawdę kwaśne. I jeszcze jak? O nie!
Oh no!
Aż mi twarz wykrzywiło. Nieźle wyglądasz, Mike. Dobra, muszę wziąć się w garść. No dalej, Mia, otwieraj sejf.
What?
Wow, to ogromny popyt w kształcie serca. Jaki fajny. Ale super. Ej, Mia, obudź się. Chyba nie ma nadziei.
Come on!
Teraz ty, Kate. Dobra, ciekawe, co mnie czeka.
Uh-oh!
E, co to jest? Nie wiem. Otwórzmy i zobaczmy.
Wait a minute.
Książka? Wydobywa się z niej jakieś magiczne światło. Ojej! Co to ma być?
What?
O nie! Czyja to ręka? A, tam jest jakieś oko! Na dłoni jest oko! Ja odpadam.
Oh my god. Ja też nie czuję się zbyt dobrze. Ale podoba mi się ten popyt. Tak mnie relaksuje. Ej, nie przeszkadzaj mi! Nie dotykaj mojego popytu! Nie oddam ci go! Rozerwałeś. Koniec z tobą, dam ci nauczkę. Zasłużyłeś sobie. A masz! Dobrze ci tak potworze. Czysto? Wow, jesteś super, Mia. Dobra robota. Uratowałaś nas. No kto by w to wątpił? Brawo ja. Okej, zdecydujmy, kto zacznie. Hurra, wygrałam. O nie, to paskudne wodorosty. Wyglądają okropnie. Ble, jak ona to je. Nie ma mowy, nie zjem tego więcej. Myślisz, że uda ci się wykręcić? Pomogę ci. Nie! Ej, przestań! Mia, zostaw ją! Biedna Kate.
Oh, come on.
Dobra, czas otworzyć mój sejf. Ojej, tu jest kokos. To takie niesamowite. Ale jak go otworzyć? Auć, to boli. Mia! Przecież muszę go otworzyć. Nie udaje mi się, ale masz minę. Dobra, sprawdźmy, co mnie czeka. Hmm, pilot? Ale co mam z nim zrobić?
No, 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 no!
A, a psik! Auć, jak to boli! Co ty zrobiłeś, Mike?
Sorry.
Nacisnę ten przycisk. Wow! Co ty wyprawiasz? Dosyć! Dobra, stać! Zamarła! Co za ubaw! No dobrze, wystarczy. Co tu się dzieje? Dalej, Mike, naciśnij przycisk. Bum, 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 mogę na to patrzeć bez końca. Teraz ja mam pilota. Zamierzam się zemścić. No i co, jesteś szczęśliwy? O, co ja widzę? Nie, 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 nie rób tego, Mia. No dalej, dalej. Zjadaj swoje wodorosty, Kate. Fu, co za ohyda. Niedobrze mi. Paskudztwo. Ale beka. No to ja rozumiem. Mia, dosyć. Daj mi tego pilota. Nie ma mowy, niczego nie oddam.
Ojej, wypadł nam z rąk. Wow, mój kokos pękł. Uff, wreszcie. Dajcie mi mojego pilota. Kurczę, chyba przestał działać. Ojej, mój wspaniały kokos. No w końcu go spróbuję. Siema wszystkim. W końcu zaczynamy challenge. I od razu mam pecha. Mam tylko jedną paczkę gum. A ja dostałam o wiele więcej. A ja mam całą górę. Alex, naprawdę masz pecha. Ale jako pierwszy możesz zjeść swoją gumę. Przynajmniej coś dobrego. Uwielbiam hubę bubę. Zwłaszcza ten smak. Ej, co robisz?
Awesome! Come on!
Ty dostajesz gumę, a ja muszę wynosić śmieci? Daj spokój, nie złość się. Zobaczcie, jakiego balona zaraz nadmucham.
Awesome!
A wiecie, że można się takim balonem pobawić? Ale żeby to zrobić, trzeba być prawdziwym mistrzem. Wow, to naprawdę super. Alex, świetnie sobie radzisz.
Hey!
Ale teraz moja kolej na żucie gumy. Po pierwsze, pozbędziemy się opakowań. Znam nawet sztuczkę, która naprawdę mi pomoże. Wow, ekstra! A teraz nadszedł czas, aby je zjeść. Uruchamiam odkurzacz. O, wow! Teraz zobaczycie, jak wygląda naprawdę duży balon. Nie pozwolę jej nadmuchać balonu, który jest większy od mojego.
Oh, oh no!
Co ty zrobiłeś? To straszne! Nie dość, że pękł mi balon, to jeszcze straciłam brwi. Jak mam teraz żyć? Przykleisz je z powrotem. Dobra, trochę spanikowałam. Okej. Mila, teraz twoja kolej. No wreszcie. Aby pozbyć się opakowań, przygotowałam specjalną maszynę. Ojej, bardzo skuteczny sposób. A teraz można je jeść jedną po drugiej. Jesteście gotowi zobaczyć gigantycznego balona? No to patrzcie! Mila, przestań, jest za duży. Co teraz zrobimy? Jak sprowadzić ją na ziemię?
Bingo!
Mam pomysł. Musimy przebić balon za pomocą procy. Alex, strzelaj. Dlaczego ja? Bo inaczej Mila poleci w kosmos. Pospiesz się.
Jezu, wszystko muszę robić sama. Wita, dobra robota, trafiłaś. Już myślałam, że będę musiała zaprzyjaźnić się z ptakami. Bardzo się cieszę, że was widzę.
Oh no!
Kurczę, mam tylko jednego granata. A ja mam chyba z dziesięć. Czego można chcieć więcej? Oj, można. Spójrz na mój stos. Mój smakuje lepiej. Mila jest pierwsza.
Okay.
Hurra! Bardzo lubię granaty. Tylko spójrzcie, jak apetycznie wyglądają ziarna w środku. Nie są jednak zbyt wygodne do jedzenia. Ale dla takich malutkich przysmaków zawsze mam przy sobie pensetę. Pysznie, wygodnie i nie trzeba brudzić sobie rąk. Lepiej będzie, gdy położę ziarenka na talerzu i zjem je wszystkie naraz. Tak, w ten sposób będzie o wiele smaczniej. Dokładnie sto ziaren, to naprawdę super. To znaczy, że będzie smakowało sto razy lepiej niż przedtem. Mimo że zjadłam tylko jeden owoc granatu, jestem bardzo zadowolona. Alex, twoja kolej.
Okay.
Najpierw trzeba dostać się do najsmaczniejszego z nich. Krojenie granatu jest zbyt proste. Ale można go rozerwać. Aaaa! To straszne. Alex wygląda jak jakiś maniak. Jaki maniak? Po prostu chcę dobrze zjeść. Alex, oszalałeś. Nic podobnego, po prostu jem pysznego granata, to wszystko. Wita, właściwie to też mogłabyś już jeść, żeby nie tracić czasu. Rzeczywiście.
What?
Mila potrzebuje noża.
Come on! Awesome!
Samo jedzenie granatów jest nudne. Robienie z nich pysznego soku to dopiero będzie zabawa.
Bingo!
Zobaczcie, jaką mam wyciskarkę do soków. Wow, jaka duża maszyna. Duża sokowirówka plus mnóstwo granatów równa się mnóstwo pysznego soków z granatów. Tylko spójrzcie. On po prostu błaga mnie, żebym go wypiła.
Pew!
I jak smakowało? Bardzo. Wita, masz teraz sok nawet na twarzy. To nie problem, można go łatwo rozwiązać. No i proszę, mam tylko jedną puszkę coli. A ja mam więcej. Zobacz, ile ma Mila. Tak, tak, patrzcie, mam całą wieżę z puszek coli. Ale to ja będę piła jako pierwsza. Przynajmniej w pewnym sensie mam szczęście. Kola zawsze dobrze smakuje. Sprawia też, że żołądek daje głos.
Come on!
Wpadłem na świetny pomysł, jak wypić wszystkie puszki naraz.
Awesome!
Najpierw je otworzę, a potem użyję słomki, którą właśnie zrobiłem. To świetny pomysł. Kola jest taka dobra. Tylko teraz chcę się wydostać na zewnątrz. To się nazywa potężny ryk. A co myślałyście? W końcu jestem facetem. A ja wolę Pepsi. I nawet dostałam jedną puszkę, jak fajnie. Czemu to zrobiłaś? To runie! I co z tego? Niech sobie runie. Przynajmniej teraz nie muszę już sięgać na szczyt. Założymy się, że uda mi się wypić wszystkie puszki coli na raz? Wierzymy ci, tylko nie rzucaj w nas śmieciami.
Wow!
Hmm? Ej, przestań! Właśnie, to puszki, uderzenie puszką boli. Przepraszam, ale nie mogę się zatrzymać. Mila, co się z tobą stało? Czy widziałaś swój brzuch? Tak, to wszystko to gaz. A, ratujcie się kto może! To nadzwyczajna sytuacja! Mila Beka! Ojej! Mila, nigdy więcej coli. Nawet nie chcę. Już więcej w siebie nie zmieszczę.